Po co i dla kogo to mówię? Po pierwsze, te słowa kieruję do wszystkich artystów pracujących w branży weselnej, którzy swoimi talentami służą ludziom na ślubach i weselach, są obecni i towarzyszą im w najważniejszych wydarzeniach ich życia. Po prostu chcę was dowartościować. Jako zawodowy muzyk, który już się nie wstydzi tego, że gra na weselach, który rozumie, że bierze udział w bardzo ważnych wydarzeniach. Panie i panowie szlachta, działamy naprawdę w dobrej branży. Po drugie, by zachęcić was, nowożeńcy, do tego, abyście na etapie przygotowań do wesela, na etapie poszukiwania niebanalnych rozwiązań, nie przegapili rzeczy najistotniejszej, nie przegapili głębokiego zrozumienia, wzruszenia i zachwytu nad waszym własnym ślubem. Głębia i niebanalność samego ślubu jest najlepszą inspiracją, najlepszym motywem przewodnim dla wszystkich artystów zaangażowanych, by razem z wami i waszymi gośćmi współtworzyć niebanalność waszego wesela. Oczywiście to wymaga takiej samej świadomości wagi i piękna ślubu od tych artystów. Wymaga to też od nich pokory, by zamiast praktykowania narcystycznego samouwielbienia po prostu chcieli ludziom swymi talenta, talentami służyć. Ale chyba ostatecznie tylko takich artystów świadomych warto na swoje wesele zapraszać.